Ja ostatnio byłem na tym meczu, to wygrali, ale to nic nie
Nie.
Legia.
Jak Legia, nie? Legia daje równo, nie?
Żółty tak.
Tylko żółta, tak jest.
Tak, nie dyskutował.
Nawiedzony.
To trzeba jakiegoś rogalika chyba kręcić, nie? Albo rogala jakiegoś kręcić w okienko.
Nie?
Albo juniorzy.
Nie, krótkie uderzenie, musi być uderzenie, będzie tam, bo <clears throat> długą piłkę zagrają, to wyskoczą, nie?
A to rogala tutaj gdzieś jakiegoś.
Tak, po krótkim mogą przypierdzielić, bo za daleko stoi już gościa. Już za daleko gościa stoi. Już do niego wybiegną, jak daleko zagrają. Tak, już po ptakach.
No.
Mówiłem.
Za długo. Już Legia grała, to dostał piłkę, to krok do tyłu zrobił i potem